Cześć, witam Was serdecznie. E, musimy to nagrać, bo nie wiem, czy mamy wstęp. Albo w sumie to witam Was serdecznie i użyjemy tego wstępu. E, słuchajcie, mam zdjęcia, jak ten samochód był uszkodzony. <clears throat> Mam zdjęcia z opisu tego samochodu e, i z problemów, które przy nim powstały. Jest to Clio, rok dziewiętnasty, osiemnasty, jakoś tak. <clears throat> W każdym razie auto dostało tutaj. Zderzak nowy, klapa się podgięła dołem, będzie nowa i co było najgorsze, dostało auto w ścianę, zderzak był połamany, aha, nie otworzę Wam tego teraz, bo nie ma prądu. Była podgięta podłoga. Z czym jest problem z podłogą? Ano w tym, że na podłodze jest wybity V I N. I teraz oczywiście można było tą podłogę wymienić, trzeba by było to wszystko zgłosić, zrobić dokumenty i tak dalej, i tak dalej. Na szczęście ona była delikatnie podgięta, po ciągnięciu docerem wyszła. A jak to się stało? Jak było to uszkodzone, to za chwilę zobaczycie na filmie, gdzie mój brat wytłumaczy Wam, w jaki sposób to wszystko zrobił.
Witajcie. Kliówka, czwórka, dwudziesty rok. Drobna szkoda, ale jednak pojawiliśmy się na ramie blacharskiej. Auto godne omówienia z uwagi na zakup aut uszkodzonych. Tak jak ostatnio był poradnik, jeżeli chodzi o klasyczne auta. No dzisiaj się zajmiemy takimi pospolitymi samochodami. Jest tu bardzo dużo takich zagadek, które potem właśnie kupujecie, nie widać ich i myślę, że warto je omówić. Zapraszam. Tak jak widać w tej chwili, ja tutaj już zacząłem wycinać ściankę, ale zobaczcie, jest powiedzmy, to nie jest jakiś, nie było jakieś spektakularne uderzenie. Zderzak też nie jest jakoś super uszkodzony, ale zobaczcie, jest jednak fałda. I to dosyć spora, bo ktoś wbił się w tył, ale trafił w podłużnicę. Podłużnica też nie ma fałd. Nie ma jakichś tutaj nie wiadomo czego, tak? Nie, nie, nie ma jakichś, nie wiem, przesunięć. Klapa jest też cała, chociaż u góry jest otwarta. Nie wiem, czy to widać. Tam jest profil otwarty.
No niestety GoPro postawię Wam przy timelapsach. W tej chwili mi jest wygodniej po prostu z telefonu to, to kręcić, a nie mam kamerzysty, także musicie mi trochę wybaczyć. Zobaczcie tutaj. Kupujemy samochód. Wydaje nam się, no tam troszeczkę w tył, tam zderzak jest cały, żeby była jasna sprawa, jest troszeczkę uderzony. Rozbieracie i nagle robią się koszty. Tutaj, nie wiem czy zobaczycie, o, dokładnie tu błotnik został złamany. Szpara mniejsza, większa, jeszcze większa. Z drugiej strony, zobaczcie, szpara jest no cały czas równa. Tu nawet jest troszeczkę mniejsza. Tu się zawęża. Także też trzeba to skontrolować. No i w bagażniku wiadomo, że mamy pole numeryczne, czyli V I N w tym miejscu. No i musimy ten element najzwyczajniej naprawić. Eee, ubezpieczyciel e, przyznał nam parę rzeczy, tak jak lampa, tak jak pas tylny, tutaj okular do wymiany. E, tutaj musimy spowodować, żeby to wyszło przez podłużnicę, ale żeby to zrobić, musimy zluźnić te wszystkie elementy. Następnie tutaj spróbujemy to bezinwazyjnie pociągnąć w tą stronę. Tak jak, tak jak był wypadek, tak spróbujemy to otworzyć. Oczywiście klapa nowa, wszystko spasować, no ale ładnie się mówi, e, <laughs> gorzej się robi. Wiadomo, że jest to czas, e, odwiercenie, wszystkie elementy muszą być, tak jak widać, odwiercone, zabezpieczone. No jest troszkę tej pracy, ale myślę, że bez problemu to ogarniemy. Także zapraszam Was na timelapse.
Ay, holla, ay, ay, holla, holla, ay, ay. Hold up, wait a minute. I see me coming through, yeah, wait a minute. Uh, yeah, hold up, wait a minute. Bitch, I'm feeling brand new, cause I'm big business. Hold up, they gon' know us when we show up. We got it bustin', yeah, that's so us. Ay, and let the butterflies swing, yeah. Ay, I style bling bling, yeah. Hop on that cost, that is not us. I get money, so I'm living like a rock star. Got that glass Skin and my body looking proper. I'm so wavy, baby, I'm a traffic stopper. Bitch, I got my mojo back, almost forgot that was a bad bitch. Looked in the mirror, oh my God, I'm a bad bitch. Give me what I want, ooh yeah, I'm a savage. No, that's right, X Y Z, I'ma have it. You know that's right. Hold up, wait a minute, here I go now. Hold up, hold up, wait a minute, here I go wow. It's all over before you finish when I show out. Got 'em staring at me when I pull up, roll out. Yeah, hold up, wait a minute, uh, yeah. Hold up, wait a minute, uh, yeah. Hold up, wait a minute. When you see me coming through, wait, wait a minute, hold up, wait, yeah.
Spasowaliśmy już w tej chwili klapę, zderzak oraz te elementy, które mamy do wymiany. Łączymy się w miejscach fabrycznych. Także tak jak widzicie, ślizgi, wszystko musi być na miejscu. Klapa pasowana bez zamka. I ścianeczka tutaj ładnie wleci. Ślizgi mamy nowe, ten niestety nie. Nie wiem co z czujnikiem, zobaczymy. Eee, no oczywiście klapa ładnie się zamyka, szpara. Tam bodajże cztery i pół milimetra z jednej i z drugiej strony. I tak to ładnie wróciło. Tu też jest ok. Delikatny łuczek jest z jednej i z drugiej strony. O, tutaj nie zobaczymy akurat. Ale mniej więcej tak to, tak to wygląda. Podłużnica oklepana. Mm, no wiadomo, to jest, to jest Renault, to jest miękki samochód, także to wszystko powracało. Nie ma tu problemu, tak samo szpara jednolita. No nic, taka drobna, drobna nam naprawa. No cóż, dalej będziemy spawać, działać.
Wait a minute, bitch, I'm feeling brand new, cause I'm big business.
Trzymajcie się.
All up, they gon' know us when we show up. We got it bustin', yeah, that's so us. Ay, and let the butterflies swing, yeah. Ay, I style bling bling, yeah. Hop on that cars, that is not us. I get money, so I'm living like a rock star. Got that glass skin and my body looking proper. I'm so wavy, baby, I'm a traffic stopper.
Dobrze, słuchajcie, ostatnia kwestia, jeśli chodzi o Renault. Auto jest brudne, dlatego że jeździ już półtora miesiąca czasu. Ehm, sytuacja była tutaj bardzo prosta. Mm, po wymianie tylnej klapy, przelakierowaniu, wymianie zderzaka, przelakierowaniu, wymianie wszystkich elementów, które tutaj były potrzebne, tak jak widzieliście na filmie, łącznie z tylną ścianą i całą resztą. Okazało się na samym końcu, że ten zawias jest podbity. No i nie byłoby w tym nic dziwnego, gdyby nie to, że zadzwoniłem do Renault. <clears throat> No oni powiedzieli, że ten zawias przyjdzie za dwa do trzech tygodni, bo musi tam Nie wiem, z Francji nabrać mocy chyba przerobowej i dotrzeć. No więc dotarły dwa zawiasy, bo zawiasy wymienia się parami. <clears throat> Dotarły dwa zawiasy, ja je przelakierowałem. Samochód podjechał na dwie godziny czasu. E, zostały, e, klapa została uniesiona, zawiasy wymienione i auto pojechało. Dzisiaj jest sposobność do tego, żeby je dopiero obgrać i pokazać Wam, jak ono wyszło finalnie. No niestety jest jak jest, ale nie mam innego tutaj, innej możliwości, dlatego że mam dosłownie siedem do dziesięciu minut, kiedy ten samochód stąd wyjedzie. E, mamy wszystko zrobione i teraz jaki jest clue tej całej zabawy? Clue tej całej zabawy jest takie, że tak jak widzieliście na początku, wcale groźnie to nie wyglądało. Kosztorys dwadzieścia pięć tysięcy złotych w zaokrągleniu, tam bez chyba trzystu czy czterystu. Na części to jest jakaś katorga, w ogóle nie wiem, o co chodzi w Renault, ale no na zawiasy czekać trzy tygodnie to jest jakaś pomyłka. Do tego reszta części przyjechała dopiero po dwóch tygodniach. E, jakby to wszystko się strasznie ciągnęło w czasie. Wielkie walki z ubezpieczalnią auto zastępcze. No ale finalnie co? Klapa leży tak jak powinna, wszystko jest tak jak powinno być, kolor pasuje tak jak powinien pasować, nawet do zderzaka, co jest w ogóle ewenementem przy srebrach. No ale wszystko jest naprawdę spoko. Także kończymy ten odcinek. Ku przestrodze, pamiętajcie, na miejsce wypadku zawsze policja, zawsze oświadczenie, wszystkie dane sprawcy, a później jakiś warsztat do wyceny, chociaż do wyceny. Nigdy nie róbcie tego sami, bo zawsze będziecie na tym stratni. Póki co, jak Wam się podobało, zostawcie kciuka w górę, zostawcie komentarz, jestem ciekaw, co Wy sądzicie o tym, że naprawa, którą widzieliście na początku, a teraz Wam wrzucę te zdjęcie, to to jest dwadzieścia pięć koła, bo dla mnie, no nie, jakby, no nie. Do zobaczenia i do następnego. Trzymajcie się. Cześć.